Witam wszystkich bardzo serdecznie. Filip Fran Wiszniewski się kłania, a z nami jest dzisiaj trener w klubie X Y Z Fight Academy Bydgoszcz, w którym trenuje między innymi Bartłomiej Gładkowicz z programu Tylko Jeden. Witam Cię, Filip, bardzo serdecznie.
Witam, cześć.
Na początku chciałbym Cię zapytać, jak odnajdujesz się w realiach koronawirusowej rzeczywistości, w której jesteśmy zmuszeni siedzieć w domu, jak wyglądają Twoje treningi i jak Twoje samopoczucie i stan psychiczny?
Wiesz co, no na szczęście y, staram się zachować normalność y, podczas tego koronawirusa. Y, trenuję na powietrzu, y, własnym ciężarem ciała, też trochę w domu walkę z cieniem, takie podstawowe ćwiczenia. No jakoś daję radę, nie jest najgorzej.
Mhm. Przejdźmy może od razu do, do meritum, jako że jesteś jednym z trenerów Bartka Gładkowicza. Powiedz mi na początku, jak godziliście wszystkie treningi podczas gdy Bartek wracał z Warszawy, z tego centrum treningowego K S W?
Wiesz co, tak naprawdę y, musieliśmy troszkę y, podkręcać. Robiliśmy y, przez weekend dwa treningi dziennie, żeby trochę Bartka y, zmęczyć i przygotować. Bo podczas przygotowań do takiej walki, kiedy znamy termin, no to wiadomo, możemy sobie wszystko to rozłożyć. Tutaj do końca nie znaliśmy daty, kiedy Bartek będzie walczył, więc musieliśmy cisnąć tak naprawdę w weekendy na maksa, no, nadrabiać troszkę.
Mhm, czyli, czyli nie było to takie typowe podtrzymanie formy, a właśnie takie szlify, żeby jeszcze gdzieś wzmocnić jego organizm?
Yy, tak, tak. Cały czas próbowaliśmy podkręcać, żeby ta yy, kondycja, którą jakby miał wchodząc do programu, żeby ją utrzymać. No i ćwiczyliśmy już odpowiednie akcje yy, pod konkretnych zawodników, nie, których podejrzewaliśmy, że Bartek może dostać.
Mhm. Powiedz, Filip, w związku z tym niezrobieniem wagi przez, przez Bartka, jakie tam dokładnie były problemy i czy wy mieliście jakikolwiek wpływ na, na tę sytuację, ponieważ z tego co wiemy, chłopacy nie mogli mieć podczas pobytu w, w Warszawie telefonów przy sobie.
Wiesz co, tak naprawdę no, dopiero mieliśmy kontakt z Bartkiem w weekend i podejmowaliśmy jakby wszystkie decyzje dopiero jak wracał do Bydgoszczy, nie? Więc to też było wszystko tak przez te cztery dni czy tam pięć nie mieliśmy z nim w ogóle kontaktu. No i próbowaliśmy tak naprawdę weekendami y, nadrabiać tą sytuację, nie? Tą, z, z tym, że miał trochę problem ze zbiciem, nie? Bo ta waga tak naprawdę nie chciała w ogóle mu schodzić, zatrzymała się na pewnym etapie, pomimo tego, że on był na diecie, więc no, zaczęliśmy próbować różnych też innych tam rozwiązań, nie?
Mhm.
To zaczęło schodzić.
A czy właśnie w związku z tym, z tym katorżniczym cięciem wagi pojawiły się jakieś plany, żeby może jednak zmienić kategorię wagową już na stałe?
Wiesz co, tak naprawdę to była pierwsza sytuacja taka w, w, tutaj w karierze Bartka. Zawsze spokojnie schodziliśmy do tej kategorii siedem siedem, więc no zobaczymy, jesteśmy w trakcie tak naprawdę rozważań teraz. Bartek trochę odpoczywa, wraca do zdrowia, bo to częste zbijanie wagi takie dosyć spore, też na pewno miało wpływ na jego tutaj sytuację taką hormonalną w organizmie. No i teraz na pewno będziemy chcieli zobaczyć w kategorii wyżej, w osiemdziesiąt cztery, no zobaczymy, jak to dalej będzie, jak będzie się czuł, jak też jego organizm będzie reagował na dalszy rozwój sytuacji, więc no zobaczymy tak naprawdę, nie? No teraz planujemy, jak to wszystko się skończy, zorganizować Bartkowi walkę w kategorii wyżej.
Mhm, no wiadomo, że, że liczyliście na, na zwycięstwo, jeśli chodzi o Bartka, natomiast on nie miał nawet okazji się zaprezentować. Czy, czy w związku z tym K S W przejawia jakieś oznaki, że, że może jednak to nie jest ten czas i trzeba gdzieś indziej spróbować, a w związku z tym, czy yy, planujecie gdzieś powrót na G S W bądź też N W Fight Night, na którym Bartłomiej miał okazję walczyć?
Wiesz co, tak naprawdę no teraz, dopóki jest ta sytuacja jeszcze z tym koronawirusem, to nie mamy żadnej jakby perspektywy takiej konkretnej, ale rozważamy zorganizowania właśnie walki Bartka z Ledą, tej walki, która miała być w programie, tak? Obydwoje przejawiają chęć takiej walki, więc myślę, że na pewno w jakiejś organizacji taka walka dojdzie do skutku i to było coś, myślę, fajnego, że kibice też na pewno byliby ciekawi, jakby się to rozwiązało tak poza programem. Więc no tak naprawdę organizacja, no też nie wiemy, ale myślę, że to będzie łakomy tutaj smaczek jakiś dla kibiców, więc myślę, że na pewno taka walka dojdzie do skutku.
Mhm, ale rozumiem. Mhm, rozumiem. No, dla X Y Z poprzedni rok, zwłaszcza końcówka, była, była genialna. Artur Drążek wygrał swoją walkę na, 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 na Ragnarok M M A, Bartek Gładkowicz zwyciężył na E F N dwadzieścia, Kamil Winiarczyk zdobył Mistrzostwo Polski w amatorskim M M A oraz brąz. No i tak naprawdę teraz mieliście bardzo duże plany, jeśli chodzi o, o właśnie tych i innych zawodników i ten koronawirus pokrzyżował to. Jeśli chodzi o Kamila, w jego kwestii, jakie są plany następne na, na jego karierę? Czy to nadal będzie kontynuowane, jeśli chodzi o przeróżne almy, czy jednak spróbujecie go gdzieś wypchnąć na być może jakąś walkę w semi-pro na gali?
Tak naprawdę były właśnie plany znalezienia walki semi-pro dla Kamila, bo to jest naprawdę świetny zawodnik.
Co udowodnił już tutaj na zawodach Alma niejednokrotnie. To była tak naprawdę kwestia czasu. Artur szukał już po takiej walki, więc no szkoda, że tak się stało. No na razie zobaczymy, jak to się rozwiąże. Myślę, że trzeba będzie zacząć od Almy, żeby trochę przetrzeć tą rdzę, a później tak naprawdę no zobaczymy, nie?
Mhm. czternastego marca w Wągrowcu Marek Lewicki miał też stoczyć walkę swoją w M M A podczas gali Slugfest osiemnaście. Jak wiemy, ta gala też została odwołana i przeniesiona na kolejny termin. Czy macie swego rodzaju zapewnienie, że Marek mimo wszystko na tej karcie się znajdzie, a przeciwnik będzie, będzie ten sam?
Co z, z przeciwnikiem to do końca nie wiadomo, bo tam się y, zmieniali zawodnicy. Y, Zawodnik, który pierwotnie miał walczyć z Markiem, doznał kontuzji. To był bodajże Krzysztof Żurawski. I tak naprawdę przeciwnika dopiero dla Marka szukali, więc no ciężko tak naprawdę teraz powiedzieć, kiedy w ogóle organizacja Slugfest będzie organizować taką galę. No nic nie wiadomo tak naprawdę, nie? Więc myślę, że Marek przejawia tutaj chęć do walki, też jest bardzo dobrze był przygotowany, fajnie pracował, sparingi wszystko fajnie wychodziły. To był, był jego tak naprawdę debiut w klatce takiej, na takiej gali, w walce semi-pro, ale myślę, że Marek spokojnie by sobie poradził i byłaby to efektowna walka, więc na pewno myślę, że Marek będzie jeszcze chciał walczyć i to jest po prostu kwestia czasu, kiedy go zobaczymy w klatce.
Mhm. A wy w oczekiwaniu na ewentualne oferty i pojawienie się przeróżnych gal staracie się z różnymi zawodnikami z klubu podtrzymywać jakąś tą formę, czy na razie macie luz?
Są, no teraz tak naprawdę nie mamy za dużych możliwości, no bo treningi są zakazane, tak, więc to jest tak naprawdę sprawa indywidualna każdego zawodnika, jak tą formę podtrzymuje. My możemy ewentualnie coś powiedzieć, no ale no nie możemy y, tych treningów jakby prowadzić, więc no wszyscy jesteśmy w takim lockdownie, że no ciężko, ciężko tak naprawdę trenować w taki sposób, żeby przygotować się na sto procent do, do walki. Nie? To, no trzeba to po prostu przeczekać i każdy musi jakąś swoją formę podtrzymywać na, na własny rachunek.
Mhm. Mhm. czternastego marca również miał walczyć Oskar Cigert na, na gali K jeden o Mistrzostwo Świata organizacja, organizacji I S K, przepraszam, z Marvinem Bonma. Czy wy gdzieś pomagacie mu w przygotowaniach i, i czy też wiesz może, czy, czy to się odbędzie z tym samym rywalem i, i czy faktycznie taka gala ma, ma szansę się odbyć, czy to zostało już definitywnie odwołane?
Z tego co wiem, to ta gala ma się odbyć, przeciwnik ma zostać ten sam, czyli będziemy mogli zobaczyć ten pojedynek. Oskar, widziałem jego przygotowania, naprawdę bardzo dobrze się przygotował pod kątem siłowym. Tutaj pracuję z Bartkiem Warzeszkiewiczem, od nas też z klubu, z trenerem od przygotowania siłowego. No, był świetnie przygotowany też, pomagałem mu w przygotowaniach tutaj stójkowych. Sparingi Oskara też wyglądały bardzo obiecująco, więc myślę, że na, na pewno będzie to efektowna walka, którą Oskar wygra. Jestem wręcz przekonany o tym.
Mhm. dwudziestego ósmego marca mieliśmy być jako patronat podczas, na gali S S W Fight Night w Mogilnie, gdzie miał walczyć Mateusz Baranowski w kategorii ciężkiej oraz Paulina Kontna.
W ciężkiej? W ciężkiej chyba nie, nie w ciężkiej.
Nie w ciężkiej?
No nie, <laughs> jeszcze, jeszcze do ciężkiej nie trafił. Wiesz co, to była chyba
A, czyli rozumiem, że, że niżej, tak?
półśrednia, półśrednia chyba. Albo średnia, już teraz nie pamiętam, ale chyba półśrednia.
A, to, to, to mój błąd, także, także przepraszam, ale no, czy właśnie ponowię pytanie w związku z, z innymi zawodnikami, czy zarówno Paula, jak i, jak i Mateusz gdzieś mają to zapewnienie, że, że to wszystko jednak się odbędzie. No i jak to u was wygląda? Czy, czy staracie się przekazywać jako trenerzy zawodnikom gdzieś tam swoje wskazówki, które oni mogą wdrażać gdzieś tam w domach? No wiadomo, że te treningi są teraz utrudnione.
No jesteśmy w kontakcie tutaj z naszymi zawodnikami. Z tego co wiem, to gala będzie przesunięta, więc wszystkie te walki mają się odbyć po prostu w późniejszym terminie. Paulina cały czas jest w formie, podtrzymuje tą formę. Myślę, że no szkoda, bardzo szkoda tej walki, bo Paulina była też świetnie przygotowana. Mielibyśmy okazję tak naprawdę zobaczyć ją pierwszy raz w walce M M A. No ale ma, ona ma świetną bazę zapaśniczą, jest bardzo dobrze była też przygotowana fizycznie, siłowo. No i stójka Pauliny tak naprawdę z dnia na dzień też się bardzo szybko rozwijała i no myślę, że też Paulina bardzo efektownie by wygrała ten pojedynek. Mateusz, no to jest bestia, tak? On jak wchodzi do klatki, to się po prostu zmienia w bestię, bardzo efektownie potrafi wygrywać swoje pojedynki i też mam nadzieję, że, że za niedługo jak to wszystko się skończy, będzie mógł pokazać tak naprawdę na co go stać i efektownie wygra swój pojedynek, więc no naprawdę jesteśmy zawiedzeni, zawiedzeni tutaj tą całą sytuacją, bo no marzec naprawdę fajnie dla nas się zapowiadał, dla naszego klubu. Tutaj nowi zawodnicy Chcieli wypłynąć trochę na głębsze wody, no ale niestety będziemy musieli uzbroić się w cierpliwość, ale na pewno jeszcze usłyszymy o nich i zobaczymy ich w klatce, jestem o tym przekonany.
Mhm, no tak, Mateusza już mieliśmy wielokrotnie okazję widzieć i on pokazywał, że potrafi wygrywać walki przez ciosy, a także ostatnio wygrał przez Taktarowa na, na Ragnarok M M A dwa. Natomiast jeśli chodzi o, o Paulinę, w związku z jej genialną bazą zapaśniczą, czy wy gdzieś staracie się odpuszczać te, te treningi zapaśnicze, a właśnie skupiać się więcej na, na stójce i jiu-jitsu?
Znaczy powiem Ci tak, Paulina to jest tytan pracy, ona nigdy nie odpuszcza żadnych treningów, tak naprawdę. Pracujemy nad wszystkim, więc wiadomo, że więcej trochę robimy treningów stójkowych, znaczy robimy, robiliśmy, żeby trochę nadrobić tą stójkę, ale tak naprawdę no cały czas zapasy, parter, to wszystko też się odbywało, więc siła też, Paulina bardzo dobrze była przygotowana siłowo, ciężko naprawdę przepracowała ten okres przygotowań, więc o nią tak naprawdę najbardziej byłem spokojny.
Mhm. Y- Kolejny zawodnik z waszego klubu to, to Seweryn Kirschibel. Y, otrzymał no świetną okazję za, zadebiutowania na, na gali F E N. Y, co, co prawda była to walka w krótkim odstępie czasowym, y, i to jeszcze z Kiryłem Korniłowem, który, y, który bije się w kategorii ciężkiej. Y, Seweryn jest z kategorii półciężkiej. Natomiast słyszeliśmy o zapewnieniu, y, że Seweryn ma otrzymać kolejną walkę. Czy w związku z tym, że F E N już zaplanował galę, pojawiały się jakieś głosy, że może otrzymać kolejną szansę?
Są na razie nie, nie, nie dochodzą mnie takie informacje, znaczy na pewno szansę otrzyma, ale na pewno, znaczy raczej nie na tej najbliższej gali.
Mhm. A jak, a jak z waszej perspektywy ten, ten wyjazd wyglądał?
Więc no.
To rozumiem była, podejrzewam, gwałtowna decyzja i y, czy Seweryn kontaktował się z wami, y, czy powiedział po prostu do, do włodarzy, tak, chcę, walczę i, i obwieścił to wam?
Y, oczywiście Seweryn się z nami skontaktował, y, tutaj staraliśmy się mu doradzić. Powiem szczerze, że y, tak samo Artur jak i ja odradzaliśmy mu tej walki, ponieważ no, to jest tak naprawdę wziąć pojedynek z dnia na dzień w kategorii, nie swojej kategorii wagowej, no to trzeba mieć naprawdę y, duże jaja. Y, no ale jak Seweryn pokazał, tak, walczył dzielnie, przewaga tutaj y, wagi była no, bardzo duża. Mimo tego pokazał serce do walki i umiejętności, więc dlatego też dostał między innymi szansę.
No niestety przegrał, ale myślę, że w widowni fajnie się pokazał, więc tak naprawdę czasami takie przegrane dają nam szansę na dalszy rozwój, na dalsze jakby możliwości, dają, dają nam większe możliwości i w ten sposób do tego Seweryn też podchodzi, więc niczego nie żałuję. Myślę, że jakby chciał się, cofnąłby się w czasie, to decyzję by podjął taką samą, więc no po to też zawodnicy tak naprawdę po to są, żeby walczyć, no nie oszukujmy się, my y, często ktoś, kto ma teoretycznie gorsze szanse, pokazuje swoim sercem do walki, hartem ducha, że może wygrać, więc no tac, takich zawodników publiczność tak naprawdę kocha, tak?
Mhm. A czy...
Szczególnie gdy są takie dysproporcje w wadze i sile. Więc
Mhm. E, Seweryn walczył e, w międzyczasie, bo miał, e, jeśli chodzi o zawodowe występy, e, sporą przerwę. Walczył wcześniej na galach T F L, później były Mistrzostwa Polski, e, Wojska Polskiego, które, które Seweryn wygrał. Natomiast e, czy, czy wiesz, e, skąd wynikała tak długa absencja e, w zawodowym M M A?
Seweryn miał problemy troszkę zdrowotne, miał operację kolana, artroskopię, więc tak naprawdę to tylko kontuzje powodują, że ma przerwę od treningów i nie może walczyć. To tak naprawdę on, no on jest jednym z tych zawodników, którzy po prostu mogliby ciągle walczyć, nie?
Mhm.
Więc jeżeli Seweryn nie walczy, to znaczy, że coś się dzieje, że ma kontuzję.
Mhm, rozumiem. E, Przechodząc już do, do ostatniej kwestii, która nas tu interesuje, e, tu chodzi o twoją osobę. E, W zeszłym roku wygrałeś e, Winter Cup e, w Jiu-Jitsu. Powiedz, jak, e, jak wspominasz e, ten, ten event. E, No wiadomo, wszyscy myślą, że, że jesteś głównie stójkowiczem, a, a tu się okazuje, że, że wygrywasz zawody Jiu-Jitsu.
Są no bardzo pozytywnie wspominam te zawody. Startowałem już dwa razy wcześniej na zawodach w no-gi. Niestety nie udało mi się za dużo pokazać. No i postanowiłem, że będę startował tak długo, aż w końcu zacznę wygrywać, więc no, udało się, tak? Miałem bardzo dobry tutaj, praktycznie miałem treningi personalne z Maciejem Tazbirem, z profesorem, trenerem jiu-jitsu u nas w klubie, więc no, te treningi przełożyły się tak naprawdę na wygraną, więc udało się, fajnie. To traktowałem to jako taką przygodę. Wiadomo, że jestem trenerem stójki, stójki, wolę walczyć w stójce, ale jiu-jitsu tak naprawdę też lubię, więc jak mam okazję, to trenuję i, i walczę.
Mhm, czyli nie wykluczasz kolejnych e, startów?
Co na razie nie planowałem, ale y, oczywiście jak y, najdzie mi ochota, to myślę, że jeszcze wystartuję kiedyś.
Mhm. Jesteś głównie zawodnikiem Muay Thai, ale miałeś też także bodajże dwie walki w M M A. Powiedz, dlaczego od dłuższego czasu nie widzimy cię w tych obu formułach?
Wiesz co, tak naprawdę y, ja bardzo dawno nie walczyłem, przegrałem swoje dwie zawodowe walki i postanowiłem, że jakby y, będę tutaj bardziej się czuję jako trener, y, wolę ludziom przekazywać wiedzę niż też narażać siebie na... Mam też duże, dużo kontuzji i postanowiłem, że y, będę na swoich błędach jakby y, uczył moich tutaj podopiecznych, żeby nie popełniali tych błędów co ja, więc staram się jakby y, bardziej udzielać jako trener, lepiej się czuję jako trener niż jako zawodnik, więc taką y, obrałem drogę.
Mhm. Mhm. A czy w związku z tym wykluczasz, wykluczasz kolejne ewentualne starty jeszcze kiedyś, czy, czy chciałbyś może jeszcze raz chociaż wyjść?
Wiesz co, ja tak naprawdę nic nie wykluczam, ja cały czas trenuję, cały czas jestem, można powiedzieć, w jakiejś tam formie swojej, cały czas ćwiczę, więc może kiedyś jeszcze wystartuję na jakichś zawodach amatorskich albo no, nigdy nie wiadomo, nic nie wykluczam tak naprawdę, nie? Ale no na razie nie mam też jakby takiej potrzeby, nie czuję takiej potrzeby, żeby gdzieś tam startować w walkach M M A, ale też nie wykluczam, może jeszcze kiedyś zawalczę, zobaczymy.
Mhm. W ostatniej rozmowie z Arturem Drążkiem Artur wspominał, że, że klub X Y Z Fight Academy Bydgoszcz radzi sobie w tej ciężkiej sytuacji, tworząc tak zwane cegiełki, koszulkę, którą tutaj u Ciebie widzimy na, na ekranie. Powiedz, jak u Was przebiegła ta akcja, czy, czy ona się udała i, i czy udało się zebrać odpowiednio dużo funduszy, aby klub się utrzymał?
No tak, proszę bardzo. Wiesz co, to tak naprawdę myślę, że dopiero się okaże, zależy jak długo jeszcze będzie trwała ta przerwa, ale z tego co tutaj się orientuję, klub, zresztą to jest bardzo fajny klub, ktoś kto miał okazję tutaj u nas trenować, wie, że tutaj chodzą wspaniali ludzie, przychodzą, tak, mamy bardzo fajną atmosferę i w takich ciężkich czasach, gdzie tak naprawdę przyjaciół poznaje się w biedzie, no to było bardzo duże zainteresowanie naszymi tutaj tymi cegiełkami, koszulkami, bardzo dużo ludzi chciało pomóc, nawet ludzie z innych miast, więc fajnie, super sprawa. Mam nadzieję, że, że to się jak najszybciej skończy, że klub będzie dalej funkcjonował, bo naprawdę mamy bardzo tutaj perspektywicznych młodych zawodników i starych, więc
<laughs> No tak, no to było imponujące, bo, bo nie tylko wasza społeczność, ale także zawodnicy tacy jak Maciej Glabus czy, czy Łukasz Zaborowski włączyli się do tej akcji, także to pokazuje, że, że gdzieś ta korelacja pomiędzy klubami oraz więzy, które stworzyliście w przeszłości, no nadal istnieją.
Tak, jeszcze Zygi Tyszka też bardzo wspiera nasz klub, więc to jest fajne, że tak naprawdę w takich ciężkich czasach ludzie potrafią nawet z różnych klubów się wspierać, łączyć się, no i pomagamy sobie, tak jak możemy tylko.
Mhm. Dobrze, Filip, ja ci, ja tobie dziękuję bardzo za, za twój poświęcony czas. To była przyjemność. Jeśli masz ochotę komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to, to teraz chwila dla, dla ciebie.
No, dziękuję wszystkim tak naprawdę, którzy wspierają nasz klub, którzy kupili tą cegiełkę. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś szybciej się skończy i że wrócicie na treningi. No i pozdrawiam wszystkich członków klubu i wszystkich życzliwych nam ludzi.
Mhm, także no, dziękuję, dziękuję tobie jeszcze raz. Życzę, życzę powodzenia, aby klub się utrzymał i, i wszystkiego dobrego. Na, na razie.
Dzięki, trzymaj się, cześć.
Myśleliście, że to koniec? To jeszcze nie jest koniec. Jako że mamy drugiego maja, czyli dzień święta Twoich urodzin, Filipie, pragnę w imieniu całej ekipy Polish Fighters złożyć Tobie najserdeczniejsze życzenia z tej okazji. Przede wszystkim dużo zdrowia, bo jak mamy zdrowie, to możemy wszystko. Determinacji o sile supernowej w każdym celu, jaki tylko sobie postawisz. No i siły do spełniania Twoich najskrytszych marzeń. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i sto lat.